Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę Państwa, czwartek, nagrody, nie muszę wam tłumaczyć, to jest do-, dosłownie co tydzień to samo. Jak widzicie, od-, odebrałem już nagrodę za Rivals, niestety zapomniałem od-, włączyć nagrywania kamery, więc całe szczęście, że skapnąłem się teraz, a nie później, bo byłoby całkiem słabo, ale oprócz tego mówiłem, mówiłem jeszcze jedną rzecz, mianowicie zrobiłem już Akanjiego, proszę Państwa, zrobiłem już Akanjiego, dziewięćdziesiąt pięć overalla, wyszedł on o dziewiętnastej wczoraj, wy-, zajęło mi to jakieś, myślę, dwie trzy godziny maksymalnie, żeby go zdobyć, więc taka karta na The fut Champions, myślę, się przyda w sam raz. Eee, i co? Będziemy też jeszcze mieli paczkę za, za sto dwadzieścia pięć koła, były zadania i mamy paczkę z dwadzieścia pięć koła, więc zawsze jakiś tam folder darmowy, wiecie, no mi się, mi się przyda, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Przechodzimy do nagród jeszcze za fut Champions. Niestety G dwa, znowu G dwa. Nie wiem, czy będę celował w G jeden, szczerze mówiąc, jakoś średnio się opłaca nawet, powiem wam szczerze, no bo potrzebuję tak naprawdę tylko piki. Jedyne, co mi obchodzi, to piki z tych nagród, ewentualnie karty do S B C. Więc zobaczmy pierwszy pik, zobaczmy, czy warto było wbić G dwa Coman. Kingsley Coman, który do Bundesligi, powiem wam, no kurczę, by mi pasował teoretycznie. Tylko jak ja mam go do składu wcisnąć? <laughs> Zobaczymy, może jeszcze jakiś Lacroix na przykład. Nie, jest też Skriniar, Ruiz Diaz, Jose Fonte i Andre Silva, który jest z Bundesligi i wezmę Andre Silva. No pewnie mi się nie przyda jakoś specjalnie, ale dwóch zawodników z Bundesligi może być. Nie jest to nic szczególnego, co prawda, ale zawsze coś. osiem paczek przed nami do otworzenia, mamy dziewięćset szesnaście tysięcy monet. Zaraz będziemy mieli bańkę na tym koncie. Kurde. Pierwsza paczka to dwadzieścia pięć koła, w której pewnie nic nie będzie, oczywiście, że tak. Nienawidzę tych paczek. Nienawidzę tych paczek, naprawdę. To jest, te paczki to jest powód, dla których nie lubię wbijać G dwa. O, Spina, widziałem go wczoraj na żywo. Okej, to lecimy dalej. Mamy mnóstwo, no same paczki mega rzadkich kartek, naprawdę. Nie wiem, która, <laughs> znowu nie wiem, która to jest wymienna, nie wiem, która to jest niewymienna. Nie wiem, ale są ekrany. Pytanie, czy to będą ekrany wymienne, czy raczej niewymienne. To będzie Gareth Bale. Dobra. No niestety jest to niewymienne. Czy naprawdę Gareth Bale ma widełki do ośmiuset tysięcy monet? Cztery paczki, które będziemy otwierali, będą niewymienne, więc muszę się przygotować na to, że jak coś będzie jakiś walkout, to nie będę mógł go sprzedać. Ale mamy kolejne ekrany, także luźna guma, nie ma, nie mam się zbytnio z czego ekscytować i to będzie tylko nie Alan, bo go przed chwilą trafiłem. Dziękuję. Renato Augusto. Ale jakiś niewymienny walkout też mógł być w sumie. O! I jeszcze to jest tocik. Elegancko, jakiś fajny, niewymienny tocik. A, już myślałem, że Jadon, już myślałem, że Jadon, ale jest to Vardy, dziewięćdziesiąt cztery, nie? dziewięćdziesiąt cztery, Jamie Vardy, na pewno przydatny do jakiegoś S B C, to jest pewne. I jeszcze Areola, witam serdecznie, dwa tociki. Ostatnia paczka niewymienna przed nami. W sumie jeszcze będzie niewymienna paczka Ultimate, no ale wiecie, o co chodzi z nagród niewymiennych. I będzie to druga karta, tym razem to nie jest ikona, już myślałem, że się tutaj będzie jakaś ikona, ale to jest Sommer, witam serdecznie. To zobaczmy, czy trafimy chociaż jeden wymienny walkout z tych dwóch paczek za G dwa. No, fajnie by było. Także zobaczmy, pierwsza paczka. O!
I to jest znowu zwykły zawodnik, żeby Polska. Wojtek Szczęsny. Witam serdecznie, ale to jest zawsze dwadzieścia koła. Może być Wojtek, może być jeszcze Hernandez, Neves. Dużo kart osiem dwa. A ja to lubię. Był walkoucik, może być jeszcze niebieski walkoucik z Team of the Season. Hmm? O! To jest karta urodzinowa czy what if? To jest Thiago. Ej, on jest dziewięć dwa, nie? Ty, on coś może kosztować. Urodzinowy Thiago dziewięć dwa, okej, wymienny. No, trzy dychy. Trzy dychy za Thiago, myślę, całkiem solidnie, przy, przyznam, całkiem solidnie. No dobra, czyli jednak warto było wbijać T G dwa. I jeszcze paczka Ultimate, proszę Państwa, w której raczej albo CONMEBOL, albo T O T S. No nie widzę innej możliwości. Albo CONMEBOL, albo T O T S. To zależy od E A, co oni nam tutaj dadzą. I to nie jest T O T S. To jest Inform? Naprawdę? Kto to jest? Günther? Dobra, więc podsumowując wszystkie wymienne karty, powiem wam, że wyjdziemy tak z sześćdziesiąt tysięcy na plus, myślę, z samych kart, więc nie, nie, nie najgorzej, przyznam, nie najgorzej. I teraz, przechodząc do składu z Bundesligi, myślałem nad czymś takim. Na pewno chcę zagrać Dybalą, chcę zagrać Atalem i Nazario. I teraz, no niby trafiliśmy tego Günthera teraz, nie? Tylko że on ma sześćdziesiąt siedem tempa, więc już chyba wolę kogoś kupić. Tapsoba, ile teraz Tapsoba kosztuje? dwadzieścia pięć koła za Tapsobę, nie no przecież to jest rozbój. Ja, ja, ja sobie przypomnę, że ta karta kosztowała prawie bańkę jeszcze jakiś czas temu. Niesamowite. No dobra, no to jeszcze Davisa kupujemy. Dobra, więc moi drodzy, tak wygląda ten skład, który będziemy grali w tym fut Champions. Ewentualnie będę się zastanawiał nad zmianą bramkarza, chyba że Sommer będzie jakimś totalnym kozakiem, bo jeszcze w sumie nigdy nim nie grałem, więc tak wygląda ten skład, bo myślę, że całkiem niezły. Starczy raczej na piętnaście winów, więc co, testujemy sobie Dybalę, bo jeszcze nim, jeszcze nim nie grałem ani razu, jak widzicie sami, zero meczów, zero bramek, zero asyst, więc lecimy. Mamy oponenta na dzisiaj, zobaczmy, kogo my tu mamy. Hanower pięćdziesiąt dziewięć. Okej, też ma tam zawodników z Bundesligi, z tego co widziałem, więc pewnie też testuje sobie składzik, albo po prostu gra takim składem na co dzień. Tego nie wiem. No nic. Mam nadzieję, że Dybala pokaże magię po prostu i tyle. Powiem wam, generalnie czytałem coś o tym, że yy, Lukaku ma odejść do Chelsea za sto trzydzieści milionów. I ja jestem, teoretycznie jako kibic Juventusu powinienem być szczęśliwy z tego powodu, ale nie jestem, dlatego że Lukaku zrobił taką różnicę w tej lidze włoskiej i naprawdę tak zazdrościłem Interowi tego transferu i oni go sprzedają po jednym sezonie tak naprawdę, czy tam po dwóch. No powiem szczerze, jeśli byłbym fanem Interu, byłbym tak zawiedziony, że brakowałoby mi słów naprawdę, żeby stworzyć taką drużynę, która zdominowała, no może nie zdominowała ligę, ale przerwała tę pasę Juventusu, nie? Żeby sprzedać wszystko dosłownie kilka miesięcy po tym zdobyciu tego tytułu, nie wiem. Rozumiem, że może są jakieś problemy finansowe, ale szczerze mi się wydaje, że dałoby się to załatwić inaczej. Sprzedali już Hakimiego, no powinni chyba to, jakoś to ogarnąć w takim razie, skoro już mają pieniądze Hakimiego. No nie wiem, nie, nie wiem jak to wygląda.
Dokładnie w klubie. Ja jestem zawiedziony, a nawet nie kibicuję Interowi. Skoro ja nie kibicuję Interowi, jestem zawiedziony, to jestem ciekaw, jak się teraz czują kibice Interu, nie? No to jeszcze nie jest oficjalne oczywiście, nie? No ale coraz silniejsze są te plotki, więc F dla pana Lukaku. Szkoda, bardzo lubiłem oglądać, jak on gra w lidze włoskiej. Okej, zobaczmy. Tu jest Dybala. Muszę, muszę, muszę dać mu dziesiątkę, to na pewno, ale zobaczmy. Paulo Dybala. Schodzimy na lewą nogę. Za długo to trwało, szkoda Akanji. A teraz mój błąd, bo nie było spalonego. Kurczę, pieczone. Sunny, podanie i to może być Akanji. Ha, oczywiście, że tak. Karny. Dobrze, Atal. Chyba Pawełek musi wykonać tego karnego, mi się wydaje. To musi być Pawełek. I co? No i w lewo sobie uderzymy, nie? I on to obroni. <laughs> Ja wierzę, on jeszcze strzeli bramkę w tym meczu. No to, to, to nie może tak wyglądać. Nie może skończyć tego meczu bez bramki. Dobrze, Tapsoba. Będzie czyszczone. Akanji i Tapsoba. Wierzę w nich, powiem tak. Wierzę w nich, że będą utrzymywali czyste konta. Tymczasem Atal. Nie wiem, co zrobił Akanji tutaj, ale nieważne. To jest Józef Atal. Tam nie, nie wiem, jak się w ogóle mówi. On ma, teoretycznie na imię ma Yusuf. Józef. Józef? Józek Atal? jeden do zera do pierwszej połowy. To no, Atal strzelił bramkę ładną. Oprócz tego ciężko mi coś powiedzieć o tym meczu, bo jest taki dosyć dziwny. Czy możemy jakieś zmiany zrobić? No teoretycznie możemy zrobić jakieś zmiany. Możemy wpuścić na przykład, kurczę, Chiesę zamiast Hazarda. Niech sobie biega na skrzydle. Ja pierdzielę. Jakby to wpadło, to bym odłożył pada, chyba. Ale wziąłbym go z powrotem, żeby grać. No widzicie sami, że jego po prostu trzeba zrobić, no. Sunny. Czy to będzie gol? To będzie Sommer. Dobra obrona. Oho. Jak to nie jest spalony, to jesteśmy w pupie. Ale Sommer broni znowu. Dobry jest ten Sommer na razie, powiem wam. Na razie, na razie mi nie daje powodów, żeby go usuwać z tej bramki, powiem tak. I to jest gol. Ja po prostu jak już zszedłem tym Atalem na prawą nogę, to ja po prostu wiedziałem, że to będzie w bramce. To jest właśnie, to jest ta piękna pewność z tym Atalem, że to jest pewne, że on wykończy. Kocham go. O, czyżby? Aj, Lewandowski. Myślałem, że będzie czyste konto. Szkoda, na tutaj Sommer bez szans. Dobra, byle teraz nie stracić tego prowadzenia, bo jednak fajnie byłoby wygrać ten mecz, nie ukrywam, skoro już dominowaliśmy cały mecz, no to głupio byłoby teraz przegrać, panie Piszczku, prawda? Dlatego nie traćmy piłki na swojej połowie. Znaczy nie na swojej, tylko nie traćmy w ogóle. Spalony Lewandowski był na spalonym przecież. Jak to nie był? Dzięki ci, Akanji. Sommer zrobił dobrą robotę. Sommer zrobił bardzo dobrą robotę. Obrona generalnie sama w sobie też była git, bo Akanji Totalny kot. No Dybala troszkę zawiódł, w sensie nawet Nazario nic nie robił w tym meczu, więc ciężko mi powiedzieć, czemu akurat Dybala również nic nie zrobił, ale Atal no po prostu przyćmił cały atak. Dobra, więc słuchajcie, to jest prawdopodobnie chyba ostatnia nasza wymiana Ultimate z racji, że za dzień i sześć godzin się ona kończy, więc tych zawodników, których dzisiaj trafiliśmy, od razu przepalamy. Przepalamy też Rubena Diasza, który był trafiony chyba za te dodatkowe piki. Żegnamy ich oczywiście. No Coman niestety, jakby miał więcej gwiazdek, może bym się nim zainteresował, no ale nie tym razem, proszę Państwa, nie tym razem, także zobaczmy, czy warto było. Raz trafiliśmy tego Verrattiego, to była najlepsza nasza karta, zrobiliśmy chyba razem, to jest chyba nasza czwarta wymiana na sam koniec tego odcinka. Zobaczmy. Może coś odda jeszcze. O Jezus, o Jezus, o... No to jest chyba najgorszy, to jest <laughs> zdecydowanie najgorszy pik, jaki mieliśmy do tej pory. No niestety, nie oddało, proszę Państwa, nie oddało. E, ale co, zostawcie łapeczkę w górę oczywiście, jutro będzie stream, nie wiem, czy będzie film, zobaczymy. I co, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.